Szczęść Boże Tobie, posłuchaj dzisiejszej Ewangelii. Jezus i uczniowie Jego podróżowali przez Galileę, On jednak nie chciał, żeby kto wiedział o tym. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po 3 dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był w domu, zapytał ich: O czym to rozprawialiście w drodze? Lecz oni milczeli w drodze, bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał 12 i rzekł do nich: Jeśli kto chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: Kto przyjmuje jedno z tych dzieci w imię moje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Kochani, myślę, że bardzo ze sobą to się łączy. Mianowicie to. Oni nie rozumieli tych słów, bali się go pytać, posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. Niezrozumienie Jezusa i nawet brak prób zrozumienia Jezusa, niezadawanie Mu pytań wpędza Jego uczniów w taki popłoch, w jakiś taki wewnętrzny zamęt, że zaczynają zajmować się po prostu pierdołami. Zaczynają się zajmować tym, co nie przystoi uczniom Jezusa. Sprzeczają się między sobą o to, kto jest z nich największy. Widzicie pewną konotację, nie? Że to jest ze sobą bardzo ściśle powiązane. I tak sobie pomyślałem, że to jest konkret na dzisiaj, konkret dla Kościoła, na każdy czas. Kiedy nie poświęcamy swojego życia na to, żeby poznawać i rozumieć Jezusa, to zaczynamy zajmować się sprawami drugorzędnymi. To zaczynamy swoje siły tracić na to, żeby udowadniać komuś swoją wartość, żeby podbijać swoje, nie wiem, statystyki, swoją popularność, pokazywać, no ja to jestem naprawdę kimś ważnym. Myślę, że gdyby Kościół, czyli ludzie, którzy go tworzą, więcej czasu poświęcali tak konkretnie, w codzienności na to, żeby poznawać Słowo Jezusa, a przez to poznawać Jego samego, żeby myśleć o Jezusie, przebywać w Jego obecności, gdyby poświęcali więcej czasu, gdybyśmy my poświęcali więcej czasu na to, to naprawdę Kościół byłby zdrowszy. Widzę w tym bardzo konkretne zaproszenie od Słowa, od Boga, żeby ustawiać właściwie priorytety.
Poznawanie Jezusa i próba zrozumienia, kim On jest, do czego mnie zaprasza, czego ode mnie chce, jest ważniejsze od tego, żeby być ważnym, żeby być kimś cenionym. Nie wiem, czy też macie takie poczucie, ale no, ja nawet nie mam poczucia, ja mam po prostu pewność. Mam takie zdanie, opinię, że w Kościele zajmujemy się wieloma niepotrzebnymi rzeczami, niepotrzebnymi dyskusjami. I w realu, i w wirtualu, i na Instagramie, i na przestrzeni, nie wiem, stoisz pod płotem z sąsiadem i gadasz o pierdołach. Za wiele energii na to tracimy. Więcej energii dobrze byłoby włożyć w poznawanie Jezusa. Nie rozumieli i bali się Go pytać. Patrzcie, jaki to robi popłoch. Jak bardzo się można rozminąć z Jezusem, jeśli ja Go nie rozumiem, to jeszcze pół biedy, ale drugie pół biedy, kiedy nie zadaję Mu pytań. Więc uciekam do swoich aspiracji, do swoich interesów, do tego, żeby siebie gloryfikować. I druga rzecz widoczna w drugiej części tej dzisiejszej perykopy. Trzeba mieć czas na konkretne poznawanie Jezusa, bo On zaprasza do innego myślenia. Kiedy uczniowie się kłócą o to, kto z nich jest najważniejszy, najlepszy, najmądrzejszy, najpiękniejszy, to Jezus im pokazuje, że to kompletnie nie o to chodzi, że jego dynamika myślenia Jezusa jest inna. Nie mają myśleć kategoriami naj, ale kategoriami jak. Jakim jestem człowiekiem, jak żyję, jak postępuję, co w życiu wybieram. Największy jest ten, kto jest sługą wszystkich, to znaczy nie poniża innych, nie robi im krzywdy tym, co zrozumiał, co posiadł dzięki Bożej łaskawości. A to wymaga konkretnej zmiany myślenia. Ona się nie dokona, jeśli nie mamy czasu na to, żeby Jezusa poznawać. Więc pytanie dla Ciebie, czym Ty się naprawdę zajmujesz w Twoim życiu duchowym, w Twoim życiu w ogóle? Czy tracisz niepotrzebnie energię na to, żeby udowadniać swoją rację, pokazywać innym, że Ty jesteś najmądrzejszy, najbardziej wierzący i w ogóle jesteś najlepszym katolikiem świata? Czy jednak poświęcasz swoją energię na to, żeby poznawać Jezusa? No, to taki konkret, który dzisiaj mi przyszedł do głowy, do serca i nim się z Tobą dzielę i Cię błogosławię w tym, co teraz przeżywasz, w tym, co teraz potrzebujesz, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do zajrzenia w inne miejsca w internecie. Macie wszystko w opisie. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć. Z Bogiem.